Nintendo GameCube. Jest to konsola, której dotychczas na mym kanale nie poświęciłem zbyt wiele czasu. A to pomimo, iż powstało na niego nieco naprawdę fajnych i lubianych przeze mnie gier. W tym po dziś dzień moja ulubiona gra rytmiczna, jaką jest Donkey Konga od Namco. Jednak największym supporterem growej kostki, do chwili odkrycia, iż tworzenie gier ekskluzywnie na nią jest równie opłacalne jak otworzenie butiku z zimowymi szalikami w Dolinie Konga, był Capcom. Ich entuzjazm względem tej platformy był tak wielki, że w samym tylko 2002 roku wydali na nią dwie ekskluzywne gry z serii Resident Evil. Jedna z nich po dziś dzień uważana jest za jedną z najlepszych jej odsłon, a druga zależy, kogo zapytamy. Za średniaka, grę dobrą z problemami lub kiepską, lecz śliczną. Fortunnie, dzisiaj nie trzeba mieć już tej lekko zacofanej kosteczki, której Nintendo poskąpiło nawet sensownego wejścia wideo. Swoją drogą, jeśli sięgniecie pamięcią do mojej recenzji oryginalnego pierwszego Residenta, wspomniałem tam, iż gra ta pierwotnie tworzona była jako swego rodzaju remake Sweet Home z Famicoma. Znaczy to tyle, iż Resident Evil Remake jest remake'em remake'u, a wersja, którą tutaj posiadam, jest remasterem remake'u remake'u. Fuck, this is confusing.
Nom, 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 nom. Sandwich. I am full of sandwich, and I am coming for you! Don't run! It's just ham!
Wow! Ja naprawdę uwielbiam tę grę. Jest to bez dwóch zdań jeden z najdoskonalszych remake'ów, jaki kiedykolwiek powstał. Pozwolę sobie tutaj przypomnieć, iż istnieją trzy szkoły odświeżania gier w ten sposób. Jedna preferuje przeniesienie oryginału na nowy silnik, poprawienia audio, jeśli trzeba, i ewentualnie dodanie bajerów, których można by się po tych wszystkich latach spodziewać, takich jak lepsze sterowanie. Niesie to za sobą zarówno zalety, jak i wady. Na plus będzie to, że mamy tutaj oryginalne, nostalgiczne doświadczenie w nowej oprawce. Na minus można dodać to, że jest to te oryginalne, nostalgiczne doświadczenie w nowej oprawce. Bo widzicie, wszystko zależy od samej gry. Shadow of the Colossus jest świetnym przykładem na taki remake, a z kolei MediEvil kiepskim. Różnica polega na tym, że jedno po dziś dzień jest unikatowym i niepodrabialnym doświadczeniem. Drugie jest świetną, ale ponad 20-letnią już gierką, która jak na dzisiejsze standardy okazuje się prymitywna i pozbawiona głębi. Inna szkoła mówi, że oryginał oryginałem, ale remake powinien oferować więcej i zgodnie z nowymi standardami. Tutaj najlepszymi przykładami będą remake'i Final Fantasy VII oraz Resident Evil 2. Trzecia szkoła z kolei jest czymś pośrodku. Podstawowe mechaniki i feel oryginału powinny zostać zachowane, ale poza lepszą grafiką można od razu dodać jakieś nowe lokacje, poprawić scenariusz i tak dalej. To właśnie przedstawicielem takiego podejścia jest remake pierwszej Rezydencji Zła. Przez wielu uważana za znacznie lepszą niż oryginał, czemu też nie ma się co dziwić. Ale zacznijmy od początku.
Alpha Team is flying around the forest zone situated in northwest Raccoon City, where we are searching for the helicopter of our compatriots, Bravo Team, who disappeared during the middle of their mission.
Jest rok 1998. Specjalny oddział policji Raccoon City został wysłany w celu zbadania sprawy dotyczącej morderstw na obrzeżach miasta. Po utracie kontaktu z pierwszą ekipą na miejsce zostaje wysłana druga. Jednak i ta napotyka problemy w postaci zombie piesełów i musi zabunkrować się w pobliskiej rezydencji. Wkrótce okaże się, że to ona jest źródłem wszelkich problemów. I no, znacie całą resztę. Ten aspekt gry absolutnie niczym nie różni się od oryginału na szaraczka. Jest równie kiczowaty i głupi, ale nie stanowi to zbytniej wady. Nie na tym bowiem skupia się ta seria. Czy też Capcom jako firma. Tym, co uległo zmianie na lepsze, są dialogi oraz gra aktorska, która z niesamowicie kiczowatego filmu kategorii B awansowała na film kategorii B o nieco wyższym budżecie i robiony przez kogoś pokroju Rogera Cormana.
Barry.
That was a close one. A second late, you would have fit nicely into a sandwich.
Sandwich.
Szczerze, to nawet mi brakuje tego wypływającego z głośników sera, a zwłaszcza najlepszej kwestii z całej gry, jaką bezkonkurencyjnie jest.
Just a moment. I found something.
What is it?
It's a weapon. It's really powerful, especially against living things. Better take it with you.
But how about you, Barry?
I have this.
Co ciekawe, legendarna ścieżka dźwiękowa również trafiła na śmietnik i zastąpiona została całkowicie nową, chociaż bardzo często podobną. Nie mogę jednak oprzeć się wrażeniu, że nie jest ona aż tak klimatyczna. Znaczy się, jak najbardziej, jest świetna, buduje napięcie i razi klimatem bardziej niż jakikolwiek indyczy pseudo-horror ostatniej dekady. Ale porównajmy wspólnie z dwa kawałeczki.
O ile obie wersje wejścia do laboratorium są naprawdę podobne i można się sprzeczać, która jest lepsza, o tyle klasyczny motyw piwnicy bez problemu zdmuchuje ten nowy. Naturalnie, nie można tutaj zapomnieć o legendarnej i zdecydowanie najlepszej wersji dyrektorskiej. Ta jest oczywiście tak dobra, że nie ma nawet sensu robić jakiegokolwiek porównania, no ale posłuchajmy jej chwilę. Oczywiście, nie będę porównywał grafiki, gdyż bym się tym jedynie ośmieszył. Po prostu wczesne PlayStation 1, czyli okres, w którym uczono się dopiero tworzyć gry wykorzystujące wszystkie trzy wymiary, nie ma startu do kolejnej generacji. Jednak co zasługuje na uwagę, to że nie zastosowano tutaj pełnego 3D, jak w chociażby Resident Evil Code Veronica, a nałożono trójwymiarowe modele na prerenderowane tła. I jeśli jesteście mymi stałymi widzami, to wiecie, iż mam ogromną słabość do tego zabiegu z czasów PlayStation 2. Dzięki zastosowaniu tej bardzo dopracowanej już wówczas technologii, nawet wczesne gry tamtej generacji potrafiły wyglądać równie dobrze, jak te z jej końca. A pod niektórymi względami nawet lepiej. Świetnymi przykładami na to są chociażby Shadow Hearts 1 oraz Final Fantasy X. Tą raczej zbędną i zdecydowanie za długą przemową chciałem powiedzieć, że to piękna gra jest. Zresztą na wersji HD lub oryginalnej z zastosowaniem odpowiedniego upscalera do dzisiaj jest na czym zawiesić oko. Oczywiście, grafika to najmniej istotny aspekt każdej gry, jaka kiedykolwiek została stworzona. Chyba że mowa o grze, która powstała jedynie w celu zachwycania grafiką i nie oferuje nic poza tym, jak dla przykładu pierwszy Crysis. Znacznie ważniejszym jest to, jak w daną grę Się gra, a w Resident Evil Remake gra się wyśmienicie. Znaczy się, brak tu większych różnic względem oryginału. Po prostu jest więcej. Dla przykładu, o ile sama rezydencja praktycznie wcale się nie różni od tej, którą już znamy z klasyka na PlayStation, o tyle jej okolice są bogatsze o chociażby cmentarz i kawał mrocznego lasu z tajemniczą chatką na końcu. Część zagadek lekko zmodyfikowano, dodano sporo nowych, wszystkie równie bezsensowne, jeśli chodzi o logikę względem prawdziwego świata, ale na wysokim poziomie, jeśli o przyjemność z główkowania chodzi. Doskonale spełniają swą rolę polegającą na daniu nam chwili spokoju i obniżenie napięcia pomiędzy kolejnymi starciami. A jeśli chodzi o samo straszenie oraz budowane przez grę napięcie, wiele osób twierdzi, że jest to wszystko o tyle lepsze od wersji oryginalnej, że totalnie nie ma w nią co grać. Ja tego nie rozumiem, gdyż żadna z tych gier nie jest straszna. Jednak ta faktycznie potrafi budować lepiej napięcie. A to za sprawą nowego typu przeciwnika, jakim są Crimson Headzi. Powstają oni w chwili, gdy pokonamy zwykłego zombiaka i zostawimy go na 20 do 30 minut. Jeśli po tym czasie znowu będziemy przechodzić przez dany korytarz, ten ponownie nas zaatakuje. Ale tym razem będzie ekstremalnie agresywny, znacznie szybszy, silniejszy i bardziej odporny. Jednym słowem, jest to ktoś, kogo wolimy nie spotkać, zwłaszcza bez lepszej giwery w ekwipunku. Naturalnie, możemy przeciwdziałać powstaniu takich wrogów na kilka sposobów. Zombie zabity webshotem czy granatem zapalającym nie będzie miał szans zmutować w Crimson Heada. Najpewniejszym jednak jest polanie pokonanego zombiaka paliwem i podpalenie za pomocą zapalniczki. Tutaj oczywiście kłania się kolejna warstwa tej mechaniki. Paliwa nie nosimy ze sobą za wiele, co zmusza do regularnego wracania do pomieszczeń z kanistrami. Ponadto nawet to paliwo nie jest nieograniczone, więc musimy myśleć nad tym kiedy, a raczej gdzie opłaca nam się zużywać jego cenne zasoby. Swoją drogą, mechanika ta w nieznacznym stopniu balansuje nam kwestię tego, że Jill ponownie ma bardziej pojemny ekwipunek. Ona potrzebuje dwóch slotów, jeden na manierkę z paliwem, a drugi na zapalniczkę, podczas gdy Chrisowi wystarczy sama manierka.
How are you feeling?
<sighs> What happened?
You were bitten by a poisonous snake and fell unconscious.
Pozostałe różnice pomiędzy naszymi bohaterami są dokładnie takie, jakie były. Facet jest odporniejszy i lepiej posługuje się bronią, ale jest głupszy i potrzebuje regularnie korzystać z pomocy Rebeki. Babeczka ma za to dodatkową spluwę, może liczyć na pomoc brodacza imieniem Barry oraz jest mistrzem odblokowywania. I jeśli na te słowa ktoś z was parsknął śmiechem, to może przypiąć sobie odznakę gracza weterana.
Muszę przyznać, że o ile w oryginał gram praktycznie tylko jako Jill, o tyle w remake bardzo dobrze bawię się sterując poczynaniami przyszłego omnadrenowego boksera kamieni. Tak jak na Szaraku, granie im sprowadzało się do nieustannego powracania do skrytki co 45 sekund, tak tutaj dzięki znacznej szansie na zabicie wroga strzałem w głowę oszczędza on paliwo. Więc jest, no, po prostu fajnie.
Wesker?
Chris, you're alive.
My words exactly.
Niestety, nie wszystkie zmiany, a raczej dodatki, mogę pochwalić. Dla przykładu, nowy boss totalnie mi nie podszedł. Walka z nim jest tak banalna, że nawet emerytowany szympans jest w stanie go rozpykać w jakieś 30 sekund. A dodatkowy wątek fabularny, który wraz z nim wzbogaca tę grę, jest bezsensowny i słaby. Poza tym, dlaczego Wesker nam tyle pomaga? Przecież zależy mu na pozbyciu się Stars. Wiem, czepiam się, ale to serio jest moja największa krytyka względem tego świetnego remake'u. Poza tym, ja naprawdę nie wiem, co bym mógł tutaj dużo więcej powiedzieć. Jest to stary, dobry Resident. Tyle, że w nowszej oprawce. Kwestia tego, że nawet ten oryginalny jest po dziś dzień świetną grą. Więc co by tu dużo gadać. Ja chciałem omówić tę grę ze zwyczajnie egoistycznych pobudek. Po prostu uwielbiam serię Resident Evil i miałem ochotę pograć w dobrą, starszą odsłonę. Poza tym jeszcze nie miałem halloweenowego maratonu bez jej przedstawiciela. Rozumiem też, iż nie omawiam tutaj wszystkiego, co omówione być powinno, ale jest tak dlatego, że ja już pierwszego Residenta zrecenzowałem. Jasne, ta wersja jest bardziej klimatyczna, mniej kiczowata, oferuje więcej zawartości i jest dłuższa. Ale to w gruncie rzeczy wciąż ta sama świetna gra. Jak już powiedziałem, jedna jest niczym niskobudżetowy, kiczowaty film kategorii B, druga jak film kategorii B na nieco większym budżecie. Formuła jest ta sama i co piękne, ona się zwyczajnie nie starzeje. Przynajmniej tak długo, jak zabiera się za nią właściwe studio. Zaledwie miesiąc temu opowiadałem o raczej kiepskim przykładzie na jej użycie. Różnica tkwi w szczegółach, ale są one cholernie duże. Do tego stopnia, że bliźniacza gra remake'u, która wydana została w tym samym roku na tę samą platformę, a lata później zapakowana została nawet na tą samą płytę z dopiskiem HD, jest przeze mnie tak nielubiana, że nigdy nie zmusiłem się do jej przejścia. Mowa oczywiście o Resident Evil
Zero.
Możecie zapytać, jak mogę nie lubić Residenta Zero? Przecież to w sumie dokładnie to samo co remake, tylko zamiast w Jill lub Chrisa wcielamy się w podnieconą nastolatkę imieniem Rebecca i zastanawiamy się, jakim cudem podniecona nastolatka pracuje w służbach specjalnych, od kiedy w cywilizowanym świecie rekrutuje się i uzbraja dzieci. Możecie też zapytać, czemu nazywam Rebekę podnieconą nastolatką. Otóż dlatego, że wygląda i zachowuje się jak typowa piętnastolatka oraz jest napalona na drugiego z bohaterów tej gry, jakim jest skazany na śmierć przestępca imieniem Billy. W sumie to ich romans nie zaczyna się jakoś super, a wręcz w sposób, który sprawia, że ten typ z automatu staje się najgorszą postacią z całej serii.
So, you seem to know me. Been fantasizing about me, have you?
Nie wiem, jakim ciulem trzeba być, by wpaść na taki podryw, ale jeśli ktoś z was jest samotny, to lepiej nie brać z tej gry przykładu, pomimo iż na Rebekę to działa. Pragnę przypomnieć, iż jest to postać fikcyjna, stworzona przez Capcom, czyli firmę, która do legendy przeszła tym, że nie potrafi pisać realistycznych postaci, dobrych dialogów, ani ogólnie sensownej fabuły. Ta w Zero jest ponadprzeciętnie kretyńska. Otóż okazuje się, że to wcale nie Umbrella stworzyła wirusa T, ale jakiś śpiewający operę pajac, który prześladuje nas, śpiewając operę. Naturalnie nie straszy to w żadnym stopniu, a przypomina epicki śmiech Ashforda z kodu Weronika. Naturalnie chodzi tu o zemstę szalonego naukowca, władzę nad światem, te wszystkie tandetne sztampy, z jakich słynie Resident. Znaczy się, nie mam zamiaru ściemniać, że Zero ukończyłem. Nawet teraz, gdy chciałem się do tego zmusić, nie tylko dla samego siebie, ale jako zadośćuczynienie za tydzień spóźnienia z Recką, to i tak nie byłem w stanie. Tym razem nawet nie znalazłem w sobie wystarczającego uporu, by dotrzeć do strasznego dworku, a zaledwie ukończyłem pierwszą sekcję gry, czyli tę w pociągu. Bo widzicie, kretyńskie postaci i fabuła to jedno, ja do tego jestem przyzwyczajony grając w gry Capcomu, ale najgorsze w serii mechaniki to całkiem co innego. A tych ta gra ma przerażająco wiele.
Get on with it.
No dobra, to po pierwsze. Przez większość czasu sterujemy dwiema postaciami jednocześnie. Samo to nie jest fajne, bowiem nie dość, że horror w dwie osoby to nie horror, gdyż znika poczucie osamotnienia, przytłoczenia i ogólnie grozy, ale też każda z nich ma zatrważająco mały ekwipunek, a bronie teraz zajmują dwa sloty.
W dodatku, dla przykładu, jedynie Rebeka potrafi zwijać zioło tak, by było wesoło. Oznacza to, że będziemy spędzać masakrycznie dużo czasu na przekładaniu przedmiotów z ekwipunku do ekwipunku. Ale to nie wszystko. W losowych sekcjach nasza para zostaje rozdzielona. Jeśli w porę nie daliśmy tego, co trzeba, temu, komu trzeba, to możemy równie dobrze wczytać grę. Genialne! Ale to i tak jeszcze nie wszystko.
No! God, please, no! No! No!
W normalnym, klasycznym Residencie zarówno mały ekwipunek, jak i kwestie zabrania ze sobą nie tego, co trzeba, byłby rozwiązany prostą, lecz genialną mechaniką skrytki, której w tej odsłonie brak. Producenci Residenta Zero stwierdzili bowiem, że chcą powrotu do korzeni, bo w Sweet Home wywalaliśmy przedmioty na glebę, po to, by zapamiętać gdzie i w razie czego po nie wrócić. Problem w tym, że pomiędzy jedną grą a drugą jest pewna różnica, a nawet kilka. Tam mieliśmy 5 postaci, czyli więcej slotów na przedmioty. A ponadto nawet jeśli gdzieś jakiś zostawiliśmy, to była szansa znaleźć nową latarkę, nową zapalniczkę czy nowy odkurzacz gdzie indziej. No i zawsze można było podzielić ekipę na kilka drużyn i przynieść sobie, co nam brakowało. Poza tym i przede wszystkim Sweet Home było kiedyś, a Resident był później. Gdyby podczas tworzenia pierwszego z nich ktokolwiek wpadł na pomysł skrytki, to by ją zaimplementowano. Nie pojmuję, jak można wpaść na dobry pomysł, a potem tak po prostu go skasować, bo kiedyś było gorzej, więc zróbmy jak było kiedyś. Genialne!
Dobrze gada! Ma rację!
Naturalnie, poza tymi głupimi mechanikami i ponadprzeciętnie jak na tę serię kretyńską fabułą, mamy tu klasycznego Residenta. Tak jak powiedziałem, na pierwszy rzut oka nie do odróżnienia od remake'u. Jest to gra równie piękna, brzmi tak samo dobrze i nawet sterowanie niczym się nie różni. Poza tym, że z jakiegoś powodu kilka guziorów jest odwróconych i nie można ustawić ich tak, by było jak w remake'u, co jest niesamowicie wkurzające w przypadku, gdy najpierw przejdziemy jedno, a potem chcemy zabrać się za drugie. Czego można by się spodziewać, jako iż obie cholerne gry znajdują się na jednej płycie? Genialne! Tak. Więc, jak widzicie, Resident Evil Zero jest grą tak genialną, że ja swoim ograniczonym rozumem nie jestem w stanie jej ogarnąć. A co za tym idzie, docenić, czy nawet ukończyć. Temu też wyjątkowo postanowiłem grze tej wystawić ocenę. 6 podzielić przez 0 na 10. I wiecie, ja nie przewiduję, bym kiedykolwiek próbował podjąć jeszcze chociaż nawet jedną próbę. Po prostu nie. Wystarczy mi materiał autorstwa Caddicarusa, którego Jeśli nie zapomnę, zlinkuję w opisie. I teraz tak na serio, jeszcze raz wybaczcie za spóźnienie z tym materiałem oraz jego taką, a nie inną formę. Naprawdę miałem ostatnio krucho z czasem. Poza tym zachęcam do obejrzenia mej recenzji oryginalnej trylogii oraz kodu Weronika. Pozdrawiam i do zobaczenia wkrótce.